Dobra, siemka widzowie. Dzisiaj w sumie polecimy sobie gdzieś indziej, nie wiem. Tym razem polecimy tutaj. Tu nie ma tak naprawdę. A nie, polecę tutaj, wam pokażę coś. Trochę to przeleciałam, ale dobrze. Pokażę wam w dzisiejszym odcinku, jak zdobyć mega fajnego bota, który pomaga nam tak naprawdę w taki sposób, że zaznacza wszystko, co jest. Tak samo działa w sumie mniej więcej tak jak skaner. Po prostu zaznacza graczy, boty oraz ten skrzynki chyba. Znaczy nie wiem. Pokażę wam oczywiście go, ale najpierw, jeżeli mogę was prosić, to dajcie proszę łapkę, lajka oraz suba. Znaczy, <laughs> lajka oraz suba. To będę naprawdę wdzięczny, a to mnie motywuje do tworzenia właśnie takich filmów jak ten. Tym razem spróbuję wam dodać ten możliwość dania ten komentarza, to wtedy będziecie mogli już mi go dodać, bo ostatnim razem mi się niestety nie udało. To tym razem już spróbuję, to powinno mi się udać, dobra? To ja tutaj wybombiam te boty. Dobrze. Jestem ciekawy, czy to cokolwiek dodaje. Dobra. A więc mamy to. Oj, oj, oj. Najpierw sobie z nim pogadam, dobra. Oczywiście ja tego nie będę wam czytał, ale czekajcie. Mam jakiegoś gościa. Wyjazd parówiarzu. Dobra. Dobra. Leży. Dzięki wielkie wam oczywiście, bo to dzięki wam mogę tworzyć właśnie takie filmy jak ten. No to jest właśnie ten jeden bocik, ale spokojnie, bo to nie o niego nam chodzi tutaj. Tak naprawdę nie chodzi nam o tego, jakby co. Chodzi nam o Kenido, czy jakoś tak. Dobrze. Czekaj się, bo muszę tutaj... Dobrze.
Dobrze. No to teraz zobaczcie, po prostu podchodzicie do niego, możecie oczywiście zrobić tutaj wszystko, co u innych botów, ale my oczywiście go wynajmujemy. No, jak widzicie, nam wszystko tutaj ładnie pozaznacza, ładnie, pięknie pozaznacza. To ja teraz, pozwolicie, sobie to wszystko wezmę, pozaznaczam. Znaczy, pobiorę te wszystkie. I kiedy już to zrobiono tak naprawdę, oj, okej, to lecimy po następne skrzynki. Okej. Dobrze. Dobra. I teraz, skoro już tutaj jesteśmy, to pokażę wam też takie mini tajne przejście. Ale tutaj też... Ojejej. Chyba to już usunęli. Ale i tak pokażę wam takie mini tajne przejście. Oj, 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 oj. Nie! No właśnie, i możecie prawie skończyć tak samo jak ja, ale spokojnie, ja akurat przeżyłem. Poczekajcie. Zamiast mamuta to wezmę, dobra? Dobrze. A więc jakby co, to o ile mi się uda, to <laughs> piszcie mi proszę w komentarzach, jak wam minął dzionek, czy tam wszystko u was w porządku, czy byliście dzisiaj w szkole, w pracy, nie wiem, gdzie wy tam chodzicie, bo ja akurat dzisiaj to był mój <laughs> pierwszy dzień od dawna, kiedy poszedłem do szkoły, ponieważ nie wiem, no powiem wam, ponieważ mam złamaną nogę, no to bardziej to kostkę, no to rozumiecie, nie poszedłem do szkoły. Dobrze, a więc tu jest to takie mini tajne przejście. Oczywiście tu jest parę skrzynek, to już wiecie pewnie. Dobrze, no to lecimy dalej. No i oczywiście to się tutaj kończy. Macie tutaj od razu do Złotej Rzeki. No i to jest chyba to... Tak, to jest chyba ta ciężarówka, którą wam pokazywałem blisko tego. No blisko tego, co wam pokazywałem. To jest chyba dokładnie ta, którą wam pokazywałem. Ale nie wiem. Okej. Tu dodatkowo nas to czeka wszystko. To pozwolicie, że ja tutaj wszystko sobie wezmę. To jest spleszyka.
Chyba wezmę wolę sobie wziąć. Dobra. O. Wymienię A. Dobra. No to... Dobrze. O, tam są skrzyneczki. Dobrze. Dobrze, dobrze. A ile mi się uda, to napiszcie mi... Tak, to chyba się przypominam, ale napiszcie mi proszę, co tam u was, jak dzionek wam minął. Czy tam się z kimś spotkaliście, czy nie wiem, dostaliście jakąś super ocenę, albo jakąś słabą ocenę w szkole. Mnie to wszystko zawsze ciekawi. Możecie mi to zawsze wysyłać w komentarzach, o ile je dodałem. Więc o ile one są dodane, to jak najbardziej mi wszystko mówcie, piszcie, czy jak to tam chcecie. Ale akurat tam, tu w dwóch miejscach są gracze. Więc ja bym tutaj was prosił o dyskrecję. Ło, dobra, dobrze, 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 dobrze. Spoko. Wow. I on ma chyba granatnik. Dobrze. Lecimy. Bardzo ładnie, dziękuję wam. Dobrze. Ja wiem, dobra. Chyba sobie to zamiast tych potek, nie? No też tak myślę. Rakietnica egzotyczna to jest mega fajne do przemieszczania się, jakby co. Ja mam full, dobra. Niby tam co więcej bije, ale ja chyba zostanę przy tym, wiecie? Chodź, chodź, chodź. Chodź, Kane. Dobra, słuchajcie, ja nie mam żadnego krypto, trochę goldu sobie wtedy pozbierałem. Słuchajcie. Biorę ten motor. Dobra, niech on wsiada. Dobra, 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 dobra. O, dobra. Nie wiem, jak ja uniknąłem strefy. Nie pytajcie się. <laughs> Tego nie, proszę, nie pytajcie się mnie w komentarzach. Ale o wiele innych rzeczy możecie się mnie jak najbardziej pytać. Ja z chęcią odpowiem wam na jakieś fajne komentarze.
Ale na głupie nie będę odpowiadał, więc jakby co, to nie pytajcie się mnie o jakieś głupie rzeczy. Tylko pytajcie się... Znaczy nie, głupie też możecie się mnie pytać tak naprawdę. Ale wolałbym, żebyście się pytali o jakieś mądre rzeczy mnie. Dobra. Jakby co, to dostał? Jest zaznaczony. Dostał trochę, już prawie leży. Ło! Ajajaj. Przepraszam was, widzowie, ale pokazałem wam takie mini przejście, pokazałem wam, jak działa tamten. Jeśli mi się uda, to wrzucę wam filmik jeszcze z drugim meczem, ale to nie wiem. To chwilowo do zobaczenia. Na razie. Sorry. <laughs> Do zobaczenia.